Tu jest cudownie, ależ niesamowicie. Tu jest pięknie, ależ jak w bajce, jak w bajce. Coś niesamowitego. Aż dziw, że natura potrafiła takie cuda wytworzyć. Coś fantastycznego z drugiej strony teraz. Przepiękne.
Folyik, folyik a víz, nem? Folyik, folyik.
Co za cuda natury. Co za wspaniałość. Naprawdę nie można się nadziwić, że natura mogła takie piękne formy naciekowe wytworzyć. Proszę popatrzeć. Coś podobnego. A tu jeszcze woda jest. Jeszcze ta woda cały czas pracuje. Ależ cudowne. Cudowne rzeczy. Jakie słupy wielkie. Sterczą. Nie wiadomo na co patrzeć. To wszystko w kolorze białym i brązowym. Przeważnie biel dominuje, bo to wszystko jest kalcyt, gips. Mniejsze formy, większe formy. Niesamowite.
Naprawdę nie można się napatrzeć. Jakie ciekawe te formy skalne, te nacieki. Niesamowite. A tutaj jakieś takie. Uff, jestem już oszołomiony tymi widokami przepięknymi.